Cześć wszystkim, Papa's Cupcakeria, rank sto trzy. Kolejne trzy dni od sto sześćdziesiątego trzeciego do sto sześćdziesiątego piątego. Pirate Bash z nami jest. Tam nic nowego nie było. Czyli jest coś nowego, ale jeżeli to coś jest na święta, no to hmm, mogę po tym dniu spróbować znaleźć na to miejsce, dla tamtej rzeczy. Pierwszą osobą dzisiaj, którą obsłużymy, będzie Grimy. I tak, od razu nakładamy dla ciebie ciasto z zebrą. Pod, przy ostatnim odcineczku, jak ktoś nie widział, może nadrobić. Zdobyliśmy osiągnięcie czterdzieści złotych medali. Już czterdzieści osób ma złoto. Teraz jeszcze czterdzieści jeden osób złota nie ma. dwadzieścia jeden zamówień zrobiłem też z kiwi ciastem. Z ciastem o smaku kiwi. Jeszcze dziewięć osób takie musi zamówić. No to się znajdą. Ta dziewiątka się znajdzie. No. Więc teraz, jak już mamy jedną połowę złotych medali zdobytą, to czas na drugą połowę. Już taki Hugo hmm. zamówił pierwsze zamówienie i jeszcze jedno musi zamówić, żeby mieć złoto. Okej, no tak to wykręciłem, że jeszcze Great wyszło. No trochę mnie to zaskoczyło, że jeszcze Great uznali, ale ja nie będę narzekał. Great zawsze w cenie. Okej, kulki armatnie. Teraz kotwica. Podejrzewam, że jak przyjdzie ktoś jeszcze, na pewno są jeszcze takie osoby z moim blisko złota, no to będziemy mogli kolejne złoto mieć na koncie. I tak perfekcyjnie zaczynamy nasz odcineczek. Już tu był Hugo. Okej, jest Robi. I tak myślałem, że on przyjdzie. Brałem to pod uwagę. Więc on będzie miał złoto. Będzie to czterdzieste pierwsze złoto już. U Robiego. Perfekt. Teraz biały. No i następnie czekolada. Oreosy.
Ciasteczka. Teraz czekoladki, wiśnie. No i teraz Hugo, twoje zamówionko trafia w twoje ręce, perfekcyjne. Okej, tu się jeszcze robi. Następna osoba to kapitan Cory. Piraty Barz jeszcze trochę potrwa, więc może u ciebie się uda złoto wbić, może jeszcze u kogoś innego. Jak z tego co widzę, no to wszyscy klienci z Piraty Bash, chyba że kogoś nie pamiętam, mają już srebrne gwiazdki zdobyte, srebrne medale. Więc się u nich już zdobywa złote pomału. Albo już u niektórych te złote są, albo niektóre złote medale wymagają no, kilku zamówień. Czyli kilka, kilka razy muszą przyjść, przynajmniej pięć. Znaczy najwięcej pięć. Chociaż widzę to po Grimi na przykład. Taki przykład się trafił Grimi. I co będzie perfekt? No właśnie. Bo nie ma tego, tego pod, zakręcenia na środku. A to zakręcenie na środku musi być, jak widać. Santa. No i będzie srebrny. Ok, czerwone. Teraz granati. Ok, zakręcone poprawnie. Może jeszcze perfekt dadzą. Teraz tutaj. Ok, niebieskie. Oj, spadło. Ciastka. No to jest kapitan Cory, ale ona nie ma złota jeszcze. Następne zamówienie będzie u niej złote. dziewięćdziesiąt osiem. Nie zabierają zbyt dużo tych procentów. jeden albo dwa procent to są te zaniżenia u nich punktowe. No. Ale też są myślę tacy klienci, co albo brązowego nie mają, albo do tylko jedną gwiazdkę po brązowy mają zdobytą. Albo wcale. O, perfekt. No to Santa będzie perfekcyjny srebrny medal u ciebie. Dzisiejszym closerem może być, wiemy kto, ktoś, kto przyszedł pierwszego dnia w poniedziałek. W zasadzie drugiego dnia z closerów, czyli pierwszy closer, który odwiedził naszą cupcakerię.
Okej, perfekt. No dobra, dwa nie wyszły, reszta chyba wyjdzie, co? Miałem tu na myśli oczywiście Trishnę. Ona jest ta, co przyszła drugiego dnia, czyli jako pierwsza closerką została. Czy została? Pierwsza closerka, która przyszła do nas, do Cupcakerii, to właśnie ona. Ok, czerwony i pomarańczowy. Pomarańczowego to ja dawno nie używałem. No, wiele tych jest śmie-, tych śmietan, co się nie używa ich, bo tak zamawiają. Dobra, czekoladka, pianka. No i tutaj krótkie zamówienie. To tam Trishna jest. O, siedem minut, już mamy jeden dzień za nami. No to tak szybko idzie. Oni zamawiają w pięć sekund. A ja w trzydzieści sekund albo dwadzieścia jestem w stanie im te babeczki już wydać. Tym bardziej jak ja nie, nie poprawiam tego. Jakbym to poprawił, to by zajęło dłużej, a ja tego nie poprawiam, bo nie muszę. Nie czuję tak się do tego zobowiązany, żeby tylko perfekty trafiać. No. Perfekty trafiamy, nie? Może niekoniecznie perfekcyjne dni, ale perfekcyjne zamówienia są. I to wystarczy do szczęścia. Ok. Rank sto cztery. Jeśli się uda wbić rank po każdym dniu, no chociaż już może nie będzie tak fajnie. Jeżeli by się udało wbić rank po każdym dniu, no to mielibyśmy Pirate Bash w tym odcinku zakończone. Ojej. Okej, dwóch nie trafiłem i teraz potrzebuję trafić wszystkich. Okej, trafiłem wszystkich. No. Jak spojrzałem na to, że tysiąc punktów mam do zdobycia, ja zdobyłem tysiąc czterysta z tego dnia. No, może nie być taka duża szansa, żeby... Może być mała szansa na zrobienie tego ranka sto szóstego. sto piąty wbijemy, ale sto szósty będzie ciekawie. Okej, tutaj nie ma czegoś nowego na Pirate Bash. Nie. Tutaj więcej nie zmieniamy. Go, sto sześćdziesiąty czwarty dzień. No, Johnny. I Johnny'ego jeszcze nie było. Jak się to święto odblokowało, to Johnny'ego jeszcze nie było. Ale pewnie dlatego, że już złoto ma.
Dzisiaj przyszedł. Dzisiaj przyszedł, żeby skorzystać i zamówić świąteczne rzeczy, skoro lubi. Akari. No, to w zasadzie Akari nie ma srebrnego, a lubi Pirata Bash. Teraz C. Ok, ciastka. Czekolada. Kokos. Oreosy. I kuleczki. Chorągiewki. Hmm. Ta wiśnia co na środku? Się pomyliło. Hmm. No dobra, już mogą być w ten sposób. Nie miałbym perfekta, bo musiał to poprawiać. No to zrobiłem na odwrót. Okej. Santa, no. Ty ostatnio tak często przychodzisz, a jeszcze nie mamy świąt. Christmas, twoich ulubionych. No dobra. Może przychodzić. Możemy u niego te gwiazdki zdobywać. Okej, niebieskie. Teraz te odnogi, kotwice i chorągiewki. Ciach. No i to perfekt. Perfekt. W sumie nie patrzyłem, czy Santa ma na ręce kotwicę. Nie kotwicę, hak. Zobaczymy, jak wydamy mu. Bo teraz to nie widzę, ale chyba haku nie ma na, na ręce. Santa. Ok, i teraz czerwone. Wanilia. Kokosik.
Wisienki. Teraz to, to można wydać. No właśnie, no Santa nie będzie miał kotwicy. On, on ma rękawice. Nie kotwicy. Chodzi o hak. Chodzi o hak, a nie kotwicę. Yy, będzie złoto kolejne. No i pięknie dopasowany, yy, dopasowanie czasowe jesteśmy. Jedno zbieram zamówienie z mikrofali, drugie wkładam. Tu była Rita. Ona medalika nie ma, no to mogę bez poprawy to wydać. Wiemy, że za good perfektów nie dają. Za to tak przyspieszyłem. O. Rita złota nie ma, tylko ma jakieś tam następne gwiazdki, no, przed złotem. To można było sobie pozwolić na takie olanie tematu. Olga. I kolejne złoto. I tu będzie kiwi. Ciasto. Ok, B. Drugi raz. Kopiuj to, żebyś mi nie złapał za kręcenie od nowa. Teraz niebieska posypka. Ciasteczka. Kotwice. Od nogi już closer przyszedł. Dlaczego to nazywam odnogami? No, to tak wygląda. Perfekcyjne złoto. Okej, Radlen. No właśnie. <laughs> Nie zdąży mi się spalić ciasto na muffinę przy, w momencie, kiedy biorę zamówienie od klienta. Bo szybciej to mi to zamówienie od klienta przyjdzie, niż się spali ciasto. Oni, oni powiedzą jedno słowo i całe zamówienie mam. Ok, kokos. Teraz trzeba uważać, żeby nie walnąć się. Tęcza. Lizak. Ok, teraz wiśnie. Tak. I teraz pianki. I kolejne złoto. Perfekt. No, oczywiście. I Radlen.
Uff. Dawaj go tu. Teraz dwa razy P. Czekolada. Kokos. Kuleczki. Wiśnia. O, i tutaj wiśnie na bokach. Kotwica do środka i tutaj kotwica na zewnątrz. Radlen. Perfekt. Mieliśmy ciąg perfektów. Trzy ostatnie były perfekty i gdzieś tam po drodze jakiś perfekt jeszcze był. Za pierwsze zamówienie mieliśmy osiemdziesiąt na build. No to dziewięćdziesiąt sześć nam policzyło za cały dzień. Hmm, chyba tyle samo punktów zdobyłem przy po dniu sto sześćdziesiątym czwartym i po dniu poprzednim. No, może się uda wbić tysiąc czterysta trzy i Piraty Bash byśmy dzisiaj zakończyli. Okej, dobra. Na dole rzucimy piłeczką. Cały czas mamy nos klauna, nie? Nie zmieniam go, bo... Oj, trafiłem w kij. E, no mi się podoba ten nosek. Ale wolno to leci. Tylko mi to pomoże z, ze zdobyciem szybkiej gwiazdki. Mógłbym już te gierki show jakby pomijać, ale ja je chcę nagrywać. Przynajmniej granie, przynajmniej granie polega tylko i wyłącznie na tym, że babeczki robię. Są właśnie te gierki show, które dodają troszeczkę yy, frajdy. sto sześćdziesiąty piąty dzień i tutaj kto pierwszy przyjdzie? Akari pierwsza. No właśnie Berta. Ona też lubi to święto. Nie, Bert... Berta lubi święto Baseball Season. My, my mamy Piratę Bash. Pirate Bash jest świętem jesiennym. No to wiemy, jakie będą następne trzy święta. No, cztery, pięć. Pięć świąt, pięć świąt pod rząd my znamy z naszego kalendarza, jakie tutaj istnieją w grze. W naszym kalendarzu są te same święta, chociaż jednego z tych pięciu świąt się nie obchodzi u nas.
Ech, dobra, dwa razy K. Ok. Czarne. Drugi raz czarne. I teraz posypeczki. Wanilia. Znowu posypka. E, wiśni nie ma, są tanie te odnogi, kotwice, chorągiewki. Ok, i to weźmy od razu, wydajmy to. No i perfekcyjnie nie, za, nie zaczynamy wcale. Pierwszy dzień zaczęliśmy perfekcyjnie, następne już no tak nie, nie tak fajnie się zaczęły. Czerwony. No dawaj go tu. C. C. Tu była Grimy. Kulki. Kokos. Z czekoladki. Tak, kotwica. Następna kotwica i pianki. Ok. A jeden, jeden perfekt wyszedł. Claire. Mhm. Teraz tutaj. W I R, W I R. Truskawka i wanilia. Teraz kulki. Przy poprzednich dniach zdobyliśmy tysiąc czterysta punktów, bo mieliśmy złote medale. Tutaj już tych złotych medali jeszcze nie ma. Żadnych nowych. O dwieście punktów tak. O, Hugo. No będziemy mieli kolejne złoto w takim razie. Kopiuj to.
Ok. Teraz tu wanilia, kokos i tęcza. Teraz pianki oraz wiśnie. Jak tam Claire? Ok, perfekta nie ma. Hugo będzie perfekt. Skyler jeszcze nie. Skyler dawno nie było. Będzie teraz trzecia kolejka holidayów, no to będzie raczej ostatnia. Codziennie przychodzi zawsze trzech klientów, co złota nie ma. To są gwarantowani klienci, trzej. Reszta, no to już zależy od tego, jak chcą. Będzie perfekt? Jest. Może się trafić tak, że trzej klienci lubiący święto przyjdą i już złoto mają wbite, a mogą być trzej klienci, co lubią święto i złota nie mają wbitego. Więc to już zależy. Trzej klienci są gwarantowani, pozostali już nie. Ojej, w... dobra. Zakręciliśmy dobrze, chociaż pod koniec nam się zaczęło mieszać. Tęcza, kokos, teraz wiśnie, tu na środek, maliny do tego. Ojej, złapałem za dużo rzeczy naraz. I to jeszcze nie pasujących do zamówienia. siedemdziesiąt pięć procent. siedemdziesiąt pięć procent. Ok, chciałem to jak najszybciej zrobić. I to zrobiłem tak szybko. Trzeci dzień z tego odcinka właśnie za, jest zamykany. Wystarczy to, to zamówienie wydać. To teraz wasza kolej. Łapeczki, komentarze, suby, dzięki za oglądanie. I tak, Xolo widać zamówił inne bite śmietany. Jak już się święto zmieniło, to on zamówił inne bite śmietany. Ostatnio pamiętam, zamówił, zamówił T, a tutaj są B. Czyli to od święta zależy, jakie śmietany zamawiają closerzy.
Ok, i do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Albo z Cupcakerii, albo z innych odcinków. dziewięćdziesiąt pięć procent za ten dzień, dziewięćdziesiąt osiem procent za yy, cały dzień, a dziewięćdziesiąt pięć procent za quality, za, za build. No właśnie, tego się spodziewałem, że jak już nie wbijemy ranka, to tylko dlatego, że jakieś tam małe punkty brakły. Okej, Ninjoy. Więc następny tutaj weszło. Następny odcinek zacznie się od wbicia ranka sto szóstego. Po wbiciu ranka sto szóstego będziemy mieli następne święto. Zrobimy dekorację i będziemy dwa, dwa dni kolejne z tym świętem spędzać. To do zobaczenia. Cześć.